Zewsząd dochodzą nas sygnały, że pandemia będzie miała szokujące efekty dla gospodarki, że ekonomia jest na skraju załamania. Prawdopodobnie oznacza to dla większości z nas problemy. Niektórzy stracą pracę, inni pewnie będą musieli pogodzić się z niższymi zarobkami. Jak sobie w tej sytuacji poradzić, oczywiście z psychologicznej strony?
To, o czym mówisz, czyli zaburzenia do, związane z bezpieczeństwem pracy, bezpieczeństwem zarobków, e, uderzają bardzo mocno w podstawy naszego bezpieczeństwa, nie tylko nas samych, ale naszych bliskich, naszych rodzin. I myślę, że podstawową rzeczą, jaką możemy zrobić w tej chwili, to nie czekać, aż się skończy epidemia i kryzys, tylko już zacząć się zastanawiać, co możemy zrobić tu i teraz.
Czas epidemii sparaliżował w znacznym stopniu nasze życie. Pozamykane punkty usługowe, praca zdalna, zamknięte restauracje, odwołane koncerty i spektakle. Z każdym dniem zaczynamy się coraz mocniej obawiać o swoją pracę, o to, czy dostaniemy kolejną wypłatę. Tłumimy w sobie niepokój, staramy się robić dobrą minę do złej gry i uśmiechamy beztrosko do partnera i dzieci. Czy słusznie? Jak powinniśmy poradzić sobie z tymi obawami?
Przede wszystkim, jak z każdymi silnymi emocjami, nie pozostawajmy z nimi sami. Porozmawiajmy z rodziną, z bliskimi o tym, co nas niepokoi. Podzielmy się lękiem przed utratą pracy. Dzięki temu znajdziemy sojuszników, którzy pomogą nam znaleźć rozwiązanie z tej trudnej sytuacji. Już teraz zacznijmy śledzić uważnie prognozy rynku. Wykorzystajmy czas pobytu w domu na znalezienie dobrych, solidnych szkoleń e-learningowych. Poszerzajmy swoje kompetencje i przygotujmy się w ten sposób na czas po zakończeniu epidemii.
To co możemy zrobić tu i teraz?
No tu i teraz możemy usiąść i zastanowić się, jak na przykład zrewidować nasze bieżące wydatki. Trochę nas obostrzenia urzędowe do tego zmuszają, tak? Czyli wychodzimy mniej na miasto, więc pewnie też mniej wydajemy. Zastanówmy się, czy to produkty, które kupujemy, można zastąpić tańszymi. Na pewno to jest czas, kiedy warto wspólnie usiąść rodzinnie i przedyskutować ze wszystkimi to, że myślimy o zacieśnieniu trochę pasa i kiesy, czy tempa wyciągania pieniędzy z bankomatu.
Czyli musimy potraktować trochę to gospodarstwo domowe, rodzinę, jak firmę, tak? Spadają przychody, y, trzeba trochę popracować nad kosztami.
Zdecydowanie. Zobaczyć nad kosztami.
No dobrze, a gdzie szukać wsparcia? Takiego psychologicznego właśnie.
Na początku tego wsparcia trzeba szukać wśród najbliższych. My często, my dorośli, nie chcemy się na przykład przyznać przed dziećmi, że, że jest, są jakieś trudności. Nie chcemy przyznać się przed partnerem, że mamy zagrożenie spadku dochodów albo utraty pracy. Znamy takie historie, gdzie czasami ludzie wychodzili miesiącami, tak jak codziennie do pracy, bo wstydzili się przyznać partnerowi, że tej pracy nie mają.
Więc ważne jest, żeby teraz wykorzystać czas pobytu w domu i zrobić wspólną naradę, porozmawiać z dziećmi, powiedzieć im, że może być trudno. Kolejna rzecz to są nasi współpracownicy, ci ludzie, z którymi na co dzień pracujemy. Rozmawiajmy z nimi, szukajmy wspólnie rozwiązań. Ja myślę, że to jest czas na uruchomienie czegoś, co nie jest naszym atutem, jeżeli chodzi o Polaków, czyli pracę zespołową. Zacznijmy działać razem, szukajmy wspólnych rozwiązań, dyskutujmy, róbmy wirtualne burze mózgów i zastanawiajmy się, co możemy zrobić teraz i jak planować nasze życie po zakończeniu epidemii.
Pracujemy w domu. Zaczynają się niepokojące wieści z rynku. Wydaje się, że nasza sytuacja jest stabilna, że możemy się czuć bezpieczni, ale jednak pojawia się niepokój. Zaczynamy się obawiać, że po zakończeniu epidemii nasza pozycja rynkowa się osłabi. Jak możemy wykorzystać ten czas? Jak przygotować się do nadejścia potencjalnego kryzysu?
Myślę, że najważniejszą rzeczą, którą możemy teraz zrobić, to pozostawanie aktywnym. Zastanówmy się, gdzie są nasze deficyty, a gdzie leżą nasze kompetencje. Zastanówmy się, co możemy zrobić wspólnie. Śledźmy informacje z rynku, pomyślmy razem w zespole o tym, co możemy zrobić, żeby nasza firma bezpiecznie przetrwała czas epidemii, ale była też gotowa na to, co przyjdzie później.
To, co teraz mówisz, to trochę brzmi jak taki poradnik, jak się przygotować na nowe czasy.
No bo na pewno te nowe czasy będą. Myślę, że wyjdziemy z epidemii jednak zmienieni.
Czy my jako pracownicy możemy wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość, być może zmienić swój stosunek w ogóle do pracy zawodowej, sięgnąć po jakieś nowe rozwiązania?
Ja myślę, że wielu z nas spojrzy na tą pracę w sposób taki krytyczny, a może po prostu z dystansem i zastanowi się, czy dalej chcemy robić to, co robiliśmy. Może trochę zostaniemy przymuszeni do zmiany sposobu zarabiania pieniędzy, bo po prostu w naszej branży kryzys dotknie nas bardziej. Może zastanówmy się, siedząc teraz w izolacji, nad tym, że możemy robić coś innego. To może to jest czas na to, żeby uruchomić startup, tak?
Na przykład.
Pomyśleć o czymś innowacyjnym, nowym, co będzie potrzebne właśnie na nowe czasy. Ja sądzę, że to też jest ten moment taki trochę przełomu, który naturalnie też nam się zdarza co kilka lat, że coś się zmienia w naszym życiu i zaczynamy myśleć inaczej o naszej pracy.
Czyli nie jest to właściwie porada na czas pandemii, tylko uniwersalna, żeby wykorzystać ten czas spędzony w domu na przygotowanie jakiegoś planu awaryjnego, tak? Dobrze cię rozumiem?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
No dobrze, ale i tak życzymy oczywiście wszystkim, żeby ten plan awaryjny nie był potrzebny. Mówiłaś już wcześniej, że tego czasu spędzonego w domu, czy podczas izolacji, czy podczas kwarantanny nie warto marnować, żeby się nie rozleniwić. Może to jest dobry pomysł, żeby ten czas wykorzystać do rozwoju zawodowego. Na przykład y, można się zapisać na jakieś szkolenia.
Zdecydowanie tak. To jest czas zarówno do tego, żeby rozwijać kompetencje potrzebne nam w tej pracy, w której jesteśmy, ale też może szukać nowych ścieżek, myśleć o swoim rozwoju.
Jest mnóstwo platform e-learningowych. Firmy szkoleniowe otwierają w tej chwili bardzo dużo kursów online. To są kursy, gdzie możemy bezpośrednio kontaktować się też z trenerami, z coachami. Więc wykorzystajmy też ten czas, trochę naśladując dzieci, które są w szkole, do tego, żeby się uczyć, do tego, żeby wziąć udział w seminarium na rzeczy, na które zwyczajnie w normalnym dniu pracy nie mamy czasu.
To jest trochę też taka inwestycja w nasze bezpieczeństwo. Przyszłe bezpieczeństwo zawodowe.
Zdecydowanie tak, absolutnie.
Bardzo dziękuję i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszego programu Wsparcie psychologiczne w czasie epidemii.
Czas epidemii dla wielu z nas jest bardzo trudny. Żyjemy w dużym obciążeniu. Obawiamy się choroby, boimy się, co będzie z naszą przyszłością. Dlatego często zdarza się, że zaczynamy się też bać tych ludzi, którzy są chorzy albo przebywają w kwarantannie. Pamiętajmy jednak o tym, że oni szczególnie wymagają naszego wsparcia i opieki. Nie wykluczajmy ich poza margines społeczeństwa. Nie stygmatyzujmy, bądźmy z nimi solidarni.